Kurde, chłopie, w lewo miałeś. W lewo na tego filara. Ach, och, ech. Ta kamera nie zawsze tak działa, by się chciało. O, tak miał zrobić właśnie. Właśnie.
To samo.
Możesz się przedostać.
Wyjaśnione. <laughs> Dobra. Trzeba iść tędy dalej. Ale ja chcę więcej kulek. Ja lubię kulki. Coś. Hu, hu, hu. A spróbujmy, dobra. Coś tam uda jakoś. Łapie, kurna, na trampolinę dawaj. <laughs> Hehe, żartuję. Mhm. Mhm. Nowa moc. Tędy, dobra. Tędy? Tędy, dobra.
Nope.
Zaraz miecz mi się zużyje. Jeśli i ty, i konkubina możecie używać magii.
Moja moc pochodzi od Ormazda, jej od Arymana. Nie mamy ze sobą nic wspólnego.
Okej.
Czy legendy podają może, jak odróżnić iluzję konkubiny od rzeczywistości?
Jedynym sposobem jest zniszczenie iluzji. Dosłownie przez kontakt fizyczny. Ale i to nie zawsze działa.
Aha.
Nie zachowujesz się jak księżniczka.
A jak zachowują się księżniczki?
Zajmują się bogactwami. Nie wiedzą, którą stroną wielbłąd je, a którą...
Nie kończ, znam się na wielbłądach.
Aha. Powiedz jeszcze.
Księżniczka. Prawdziwa księżniczka.
A ty? Kim właściwie jesteś?
Nie ma za bardzo o czym mówić. Więc
O nie, nie powiem nic, dopóki nie opowiesz mi o sobie. Powiedz, co robiłeś na pustyni z oślicą obładowaną złotem?
wracałem do domu.
Skąd?
Nieważne, skąd się idzie, tylko dokąd się zmierza, nieprawdaż? Teraz ty mi coś powiedz.
Zapomniałeś, że pytałam także o złoto.
Znalazłem je.
Znalazłeś. Jesteś złodziejem.
Jestem podróżnikiem.
Jesteś złodziejem.
Odzyskuję porzucone mienie. Byłem kilka dni drogi stąd. Usłyszałem o grobowcu. Trochę kopania, trochę ukrywania się. I mógłbym obładować 20, 30 oślic, gdyby nie pojawili się ci strażnicy. Ale i tak udało mi się uciec z wystarczającą ilością złota na przyjemne życie przez parę lat.
Okradasz zmarłych?
To dużo prostsze niż okradanie żywych.
O.